Nazywam się Tomasz Rutkowski. Chciałem przedstawić mój pomysł na kanał, w którym chciałbym podważać mity dotyczące fizjologii, anatomii, promocji zdrowia, fizjoterapii, szeroko pojętej właściwie medycyny, ponieważ część badań naukowych, które powstaje i podważa istniejący jakiś fakt, nie jest dobrze nagłośniona i ludzie długo żyją właściwie z przekonaniem, że to, co robią, jest poprawne, to, co wykonują, jest poprawne, a tak naprawdę nie jest. Przykładem mogą być zakwasy, które tak naprawdę nie istnieją. Chciałbym też wprowadzić takie uproszczone badania naukowe, jeżeli moja uczelnia przystępnie pójdzie z pożyczaniem sprzętu i na przykład pokazywać, jak pracuje e, mózg dziecka na przykład podczas gry komputerowej. Czy faktycznie dziecko się całkowicie wyłącza, czy jednak to się coś tam kreatywnego dzieje w tej głowie?
Według mnie ma osobowość, tylko fajnie, żebyś miał fajną
Tak, tak, tak.
Pomysł też jest fajny.
ekipę i fajnie to zrealizował.
No, na, to jest, na razie jestem sam, mam nadzieję, że ktoś...
Bankowo ci, bankowo ci uczelnia pożyczy, oni długopisu ci nie po, poży,
Bankowo jeden.
Bankowo jeden.
pożyczy, nie pożyczy długopisu, więc się nie licz na nikogo.
No, będę kombinował jak mogę, także...
I tematyka dosyć wykopowa moim zdaniem, więc też
Tak.
No fajne, fajne,
Fajne, fajne.
sprzedałem.
fajne, fajne.
Ciekawe.
Dobry, dobry temat. Fajny, fajny pomysł na kanał.
Dobre.
Przekleństwach zobaczył jego odcinek.
Ja tylko mam jeden problem z tym kanałem, mianowicie taki, że niestety mnogość tych badań nigdy nie pozwala poz- powiedzieć coś ostatecznie, tak jak mamy przy okazji przeziębienia, że teoretycznie zimno nie powoduje przeziębienia i taki jest, to jest dla, dla niektórych wow, ale teraz już się pojawiło trzecie badanie, które mówi, że to, to zimno coś tam jednak robi, więc boję się trochę o merytoryczną część, ale mam nadzieję, że to ogarniesz.
Próbkę? Mhm.
Powiedziałem to, co mój, na, mój aktualny stan wiedzy, na co mi pozwalał, ale jaka to była forma? O. <laughs>
Okej, teraz wszystko zależy od widzów.
Tak.
Chciałbyś im coś powiedzieć? Przekonać ich, żeby głosowali właśnie na ciebie?
Jeżeli chcecie poznać prawdę, głosujcie na mnie.
O, jak to zabrzmiało!
Tak miało. <laughs>
Tomasz prawdę wam powie.
Tak.